Elo, elo, trzy, dwa, zero. Dzisiaj nagrywamy Piggy, chapter dwunasty. Powtórka. Tak. Powtórka z kilku lat, a konkretnie z tygodni już. A konkretnie z miesięcy.
No, ostatnio wyszedł ten ósmy chapter.
Two thousand years later, no.
Chciałem powiedzieć szósty, ale mi się pomyliło prawie.
Teraz ósmy wyszedł i... No. I to będzie odcinek specjalny ze względu na naszego gościa, który już jest drugi raz.
Eee, lepiej tu nie idź.
Ziemniak! Jaki zgnity. Kto widział fioletowego ziemniaka, no? Udało ci się uciec?
Z, z, to widział fioletowego ziemniaka i to zostawił łapkę w górę.
Ale głupi. Gdzie jesteś?
Nie, ten. Jestem tutaj gdzieś.
Mam pomarańcz kartę.
Jestem na dole i wychodzę właśnie.
Mam pomarańczowy klucz.
I, i alert y, fioletowy goni nas ziemniak.
Ziemniaczek, ziemniak.
O,
O matko.
jak się wystraszyłem.
Wiem, zawału można dostać.
Ale ten od mister P to jest straszny. Dla mnie. Jak tak z zaskoczenia od tyłu mnie.
No.
Ładnie.
Tylko ja chyba zostałem, co?
Pięć to jest Migi, Mega Hero i ty.
<laughs>
Tutaj ten gościu przed tobą. On idzie tam zanieść ostatnią. Szybko leci za nim. Dynamit jest. On ma dynamit jak coś. Nie ukończycie.
Nie, nie ukończymy właśnie. Teraz jest desert.
A teraz mister P polec. Stał.
I tutaj Bani.
Chyba bad guy.
Ale Bani tutaj się telepa.
Ale go oszukałeś.
Widzisz Bani?
Ej, to są wspomnienia. To są wspomnienia te.
Czemu jest taka dziwna muzyka?
Bo taka szalona. Tutaj masz coina, tam to wziąłeś.
Mam Bobuksa!
Eee, tutaj, tutaj, tutaj. Do Weeping Machina. I później tam musisz. Z tym motkiem. E, jeszcze nie wziąłeś.
Ja będę ci patrzał. <laughs> Ale ten mister P to no... Ty możesz wziąć ten... Ale trochę się zachowuje jak player, ale jest botem.
A patrzcie, tutaj jest foret i jaskinia.
E,
Nigdy tak daleko na, na tym chapterze nie doszłem.
prawie by cię złapał.
Wiem, ale ja mam refleks. Tu jest szkoła. Też musieliśmy robić powtórkę z szkoły.
O, jest biały, biały jest. Szybko bierz go.
Nie mogę właśnie.
E, by ten gościu musiał zająć tym e, tego. Tylko nie przechodź w takich najczęstszych miejscach obok playera, bo mogę przerobić wtedy. Czemu ten mister P tam szedł, a ty byłeś tu?
Ej, tylko ja jestem?
Eee, czekaj. Tak.
Tak.
Ale kurczę, złapało.
No i pięknie. Ale ze względu nie kończymy, bo to jest odcinek specjalny. Czyli...
I można e, Last Run Result.
Ale czekajcie.
Piggy bot.
Idziemy na, na buka drugiego. Czemu? Czemu się nie da?
Tam musisz go to book dwa masz po prawej w, w menu.
Aha, okej, ja nie wiedziałem. Sorry, zapomniałem. Okej, teraz dajemy play. Ósmy, ósmy, dawaj. Okej. Dobrze, nam się udało.
Ja wiedziałam, że ten ship wy- wyjdzie, bo było w R P e, taki ship.
Nowy A P R P. Dawaj playera. Patrzcie, zakładki się zmieniły. Wszystko się pozmieniało.
Nie chcę być.
Ale patrz, wszystko się pozmieniało. Kto ostatni kliknie? Właśnie, to będzie. Oby nie ja, oby nie ja, oby nie ja, oby nie ja.
Ja, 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 ja.
Och.
Nie, Szymonio.
Dobrze.
Czemu jakaś oliwcia, oliwcia pani, pan Phil?
O.
Wow.
Ja, ja nie wiem, czy to sen.
I tutaj cię y, pokazuje ten skin, y, który y, nie był jeszcze w żadnych scenach. To jest. Ale jaka grafika!
Jaka muzyka. O, pa.
Wow.
Pa.
Ja nie wiem, gdzie totalnie iść.
Ja też nie wiem, ja się trochę boję.
Totalnie nie wiem.
A ja się trochę boję.
Gdzie to jest Kej albo coś.
Idziemy za ludźmi, to oni nam trochę pomogą, nie wiem.
E, ja idę za tą oliwcią.
Ja, ja jestem na... na przodzie. B.
E,
Ej, ten gościu ma B K-a. O nie. mister Stitchy.
o nie.
On A F K? On A F K.
E, nie. Goni nas. Ale bardzo powoli. O kurczę!
<laughs> Boję się.
Ja się wystraszyłem.
Ja też, ja się...
Ja taki chciałem mu, mu, mu uciec. Ej, to jest mała mapka.
To jest bardzo malutka mapka.
Serio mała mapka. Uwaga, idzie. Czemu on tam poszedł? On chce nas tutaj do, dogonić. Zamkniemy mu.
Zamknij.
Karol, on, wyj on wyjdzie z drugiej strony. Mówię ci.
No, a właśnie, nie wiadomo.
Żeby cię złapać, tak. Żeby cię złapać, on posz pójdzie.
Um.
Kurczę, wychodzi! Myślałam, że to...
Chodź.
Uważaj, popatrz się, popatrz się.
Nie mamy niestety prywatów. O nie! On tu jest, on tu jest, on tu jest, on tu jest, on tu jest.
Tutaj, tutaj, tutaj. Idzie do mnie.
O! To jest mój friend.
Szybko zamykajcie.
Ichor to jest mój friend.
Trzeba by znaleźć jakiegoś keja.
No gościu ma B, ale...
O, słyszałam, słyszałam ufa.
Zabił kogoś. Uf, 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 uf.
Też słyszałam. Ale tutaj cokolwiek trudno znaleźć.
O, to jest mój kolega. O, on ma purple'a. On ma purple keya, a tutaj jest safe. Z purple.
Jak ty będziesz, to y, nie będziesz zabijał?
Jest, mamy śrubokręt.
Jak ty będziesz, to nie będziesz zabijał?
No oczywiście. Zabiło cię.
Kusią?
Wchodź.
O nie, tam jest! Szybko! Tutaj jest myszka jakaś!
Wychodź! To jest myszka, która nakręca się i ona powiadom, powiadomienia ma i wysyła.
Ale ja widzę, gdzie, gdzie koło gościa jest ten Mercedes. O, ktoś otworzył y, Purple Keya.
Wiem, tam, tam był śrubokręt.
Tam pewnie był y, zielony kej. Tam pewnie był zielony, a nie był.
Ja jestem na... Sa...
O, tutaj w magazynie.
Ja jestem na samym dole statku.
Ma w magazynie ktoś otworzył.
O nie!
Ktoś do nas.
Co to jest?
Kurczę, co to jest?
Boję się.
Co to jest? Coś wystaje.
Chociaż, chociaż,
Coś wystaje.
to jest Willow!
Dawaj ją! Czemu on otwiera drzwi jak głupi?
Ona się zablokowała.
No. Halo!
Nie, ale najstraszniejszym chapterem jest ten. Grafika jest. Ja się trochę boję.
Kurczę, idzie Szymon.
O nie!
No Szymon.
Co to było? Myszka! A wiem, czemu w tym A P R P takie rzeczy były.
A jak używać tej myszki?
Bo mi niczym sporo polsku.
Ale idziemy tam na dół. Idziemy tam na dół. Tam na dole pewnie jest zielony kej.
No, tam był ten... Nie, tam był ten, yy, ten gościu. Wchodź.
Karol, ale dam radę.
Uważaj, tu mysz. O, myszka.
Patrz, tutaj była ta...
O nim mówię.
O w dupę.
Nie przeklinaj.
Ładował się. Idziemy?
Gościu.
Odładował się. Nie.
Wiesz? Bo ja ledwo.
Żyję, żyję. Jestem za twoimi plecami. Po prostu ktoś przesunął Willowa. Nie da się go nakarmić czymś specjalnym.
Ale to było straszne. Ja wchodzę, ja, ja już chcę powiedzieć o biedulek, co nie? Zainfekował się. I on nagle wstaje i mnie goni. Jezus Maria, zawału dostałem.
A tutaj nagle Merstici. Ale jak ja będę pigim, yy, pigim, pigim, yy, pigim, pigim.
Uwaga. Nie! Nie idź tam. Chodź. Tu. Nie, bo później...
My tylko zostaliśmy.
Tak, chyba ta.
Jakby co masz sprinta.
Tu.
Jest tu? Gdzie on jest?
Nikogo nie ma. A, Mestici! Nie idź tam! Idź do góry! Na dole jest Merstici.
Ja mam wręcza jak coś.
Nie jeszcze, nie. Dwie osoby zostały.
Bo tutaj był za... A kto został?
Jest obok yy, Pacla. Ale go już goni. Nie wychodź, bo jest przy magazynie Merstici. On go zaczyna gonić. Ale ja nic nie widzę prawie.
Ale to jest ten Szymon, tak?
No. Jak skończy się za cztery minutki ta runda, to postaram się wam puścić, albo nie, teraz się wam puszczę.
Mogę tutaj wejść? Mogę tu wejść?
Czekajcie.
Czy nie?
Nie, czekajcie, będę musiał... Będę musiał coś zrobić, wiesz?
Słyszę myszkę, słyszę myszkę.
Okej.
Myszkę słyszę. Co to jest za myszka?
To jest nakręcana myszka.
O co chodzi z nią?
E, to się naz- to jak to nazwać? E, N, D, trzy, A, P, T.
Nie.
Już wiem, po co jest ta myszka.
R osiem P P I G G I B O O K.
Czyli yy, zaprowadzę cię do tego, do przeciwnika. Ale jak używać tej myszki?
Okej.
To ona sama się wypuszcza po prostu.
Piggy Book dwa Save Your Ending Custom. osiemnaście godzin temu. To zobaczmy to. Zobaczmy, jak to wyglądało. O, Cheetosy.
On tu zeszedł jeszcze niżej.
Czekajcie.
Hmm.
O. Nie. Nie.
A ile było minut?
Czekaj chwilkę. Oni się schowali w jakimś kraterze. Z tego tu widzę.
Misie się schowały?
Ja tylko patrzę na YouTubie i wam chcę pokazać te zakończenie.
Ja chcę być Piggy. Al... Ja chcę być Piggy albo ty.
Łomatko.
Ale ja nie mogę się doczekać chaptera dziewiątego. Ciekawe co będzie. Czy oni gdzieś dopłyną do jakiegoś miasta, czy coś?
Aha. Nie. Czekaj, ja ci powiem. Oni weszli do kratera i tam ich pogonił taki gościu i Willow zamknęła drzwi, z czego widzę.
O! Y, czyli będziemy w jakimś kraterze?
I będzie ratowanie, będzie ratowanie, z czego tu widzę.
A czyli tam będzie potrzeba na ten grapple hook, żeby się wydostać.
Dziewiąty chapter to będzie coś innego.
O, jestem! Nie będę cię zabijał i nikogo.
Jesteś Piggy?
Będę pomagał.
Czekaj.
Ja będę tylko sobie tańczył.
Um.
Ja, ja wpiszę sobie dance i nic nie będę robił, tylko będę śledził was.
O, pyk. Czekajcie, muszę wyciszyć dźwięk. Będzie taka muzyczka.
Y, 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 y. Ja tańczę.
Jesteś Piggy, to dobrze. Bo bez tego bym nie przeżył, serio.
Ja tańczę sobie. Y, y.
Ja bym nie przeżył, jakbyś nie był Piggy, wiesz?
A, a jak ty będziesz Piggy, to też mi cześć.
No. Tutaj mamy muzyczkę z tego filmu.
Mogą być prawa autorskie.
Ale...
Ej, zostaw mi jednego.
Jeżeli nie tak.
Ej, przepraszam. Świnko.
Ja będę sobie tylko tutaj tańczył. Będziesz mógł mnie obserwować.
Oki. Ale nie zabijaj nikogo, Oki.
Chciał się, on chciał coś już napisać, a ja takie... Why?
Mam Purple Keya, to dobrze.